O momento.
Uno momento sto tobiando.
Za pięć stów, panie?
No?
Dewalta, oryginał, nie?
To nie widzisz, no właśnie.
<laughs> Panie, 200 zł, jesteś pan na mojej ziemi, 200 zł panu mogę dać.
Nie można.
Nie ma 200 zł?
Nie można.
A legalne pochodzenie czy kradzione? Bo to jest różnica.
Legalnie.
Nielegalne, tylko to jest kradzione.
Nie jest na pewno.
Jak nie jest kradzione?
Na pewno mówiłem, na pewno.
No jak? A czemu pudełko nieoryginalne? Dewalta pudełko jest oryginalne.
Nie znam. Jest.
Kraju pochodzenia pan nie znasz tego? Nic z tego nie będzie. Za pięć stów dokładam i za stówę mam nowe. No.
Jak trzeba, pan, jak nie, nie ma problem, nie? Daj 450.
Nie 450, 200 zł mogę dać i wszystko.
Daj 400.
Nie ma, roz- nie ma nawet rozmowy.
Daj więcej trochę. Za tyle nie można.
Ale ja, jak nie można? Dewalta w nieoryginalnym pudełku? Kogo ty chcesz konia zrobić? Przecież mnie się nie da zrobić w konia.
Daj 350 zł.
Nie, 350 też nie da.
Maksymalne ile?
Nie, maksymalnie mogę ci dwie stówki dać i chuj.
Daj więcej trochę.
Trochę więcej nie.
Co, co to ma być?
Dewalta chcę sprzedać za pięć stów w nieoryginalnym pudełku. Za pięć stówek, zobacz jaki oryginał, kurwa. Zobacz. Przecież to tylko zdjęcie zrobić Dewalta.
Lewy głowa, dwa bateria, wszystko.
Zajebista naklejka. Widać, widać z jakiej firmy wątają.
Naklejka, kurwa. Nie, panie, nie, nie, nie trzeba. My sprzętu mamy tyle, że nie trzeba, nie?